Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Tak jak wczoraj zamieściłem tweeta i na Discordzie, i na, twi- tweeta, na Twitterze, to czy kryptowaluty dadzą nam możliwości zarobienia miliona dolarów? Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić taki artykuł, który jasno określa pewne standardy i pewne kierunki oraz wyjaśnia pewne rzeczy inwestorom, którzy są, będą e, lub za jakiś czas skorzystają z możliwości inwestowania w kryptowaluty. Jest to rewolucyjna przyszłość internetu czy wielkie oszustwo, czym jest Web trzy. Od jakiegoś czasu na moim kanale rozmawiamy o w ogóle odmiennej stronie kryptowalut. Ja mówię w ogóle inne rzeczy niż pojawiają się na innych kanałach. Ja nie skupiam się tutaj na wzroście bitcoina, przebijaniu pewnej granicy. Nie mówię o pewnych wzrostach i analizie technicznej, tylko mówię, jaki jest świat internetu. I dzisiaj chciałbym dalej pogłębić to moją wizję. Na samym początku chciałbym powiedzieć jeszcze dwie ważne rzeczy, moi drodzy. Chciałbym poinformować, że wszyscy ludzie, którzy dotują mój kanał, czyli wspierają mój kanał, będą mieli możliwość od tego tygodnia, raz w tygodniu, tylko dla nich będę tworzył content, content pod tytułem Zarabiaj z rekinem biznesu. Dlaczego dla tych tylko ludzi? Uważam, że trzeba docenić ludzi, którzy wspierają pewną ideę tworzenia telewizji internetowej i trzeba dać im coś w zamian za to, że oni wspierają mnie. Tylko dla nich będzie pewna tutaj koncepcja zarabiania pieniędzy razem ze mną, czyli pewne rzeczy, które ja robię całkiem prywatnie. Będę się dzielił z tym, tym na kanale właśnie poświęcony Zarabiaj z rekinem biznesu i tylko dla moich ludzi, którzy mnie wspierają. Oczywiście dalej będą istniały projekty, które zaczęliśmy, czyli kryptoemerytura z rekinem biznesu, która ma się bardzo dobrze. Telos cały czas odnotowuje wzrosty i pogłębia ten wzrost. Najbliższy odcinek o kryptoemeryturze oczywiście. Przejdziemy po dalsze tam różne rzeczy, bo studio się buduje i w marcu naprawdę ruszymy z pewnym contentem, który pokaże Wam, jak dużo mam rzeczy do przekazania moim widzom ogól, na ogólnym kanale, ale ci ludzie, którzy mnie wspierają, będą mieli dodatkowy taki bonus, można powiedzieć, za to, że po prostu mają chęć mnie wspierać. Nieważne, czy to jest pięć złotych czy trzydzieści. Ważne, że taki człowiek w ogóle ma jakąkolwiek ochotę budować tą przyszłość razem ze mną i w zamian za ode mnie dostanie taki bonus, czyli pewne informacje, które nie pojawią się w ogóle nigdy na kanale ogólnym.
Mm, to jest jedna sprawa. Drugą, drugą rzeczą, e, chciałbym odpowiedzieć tu wielu osobom, którzy piszą do mnie i mm, mówią o, o, o mnie, że jestem szarlatanem i w ogóle rzeczy, które no nie mieszczą się w głowie, że ja mówię, że ktoś obali bitcoina, czy ktoś nie będzie kupował bitcoina, że ja nie rozumiem, co to jest bitcoin i tak dalej. Powiem Wam tak, ludzie, ogarnijcie się trochę i jeżeli chcecie oglądać mój kanał i, i wnosić jakieś wartości z tego, to obejrzyjcie parę filmów wcześniej, o czym ja mówię w ogóle i zrozumcie pewną ideę, że ja nie mówię o żadnym obalaniu jak żadnych tu kryptowalut, tylko ja mówię o pewnej idei nowego trendu, który pojawia się na rynku. I dzisiaj e, tytuł, który możecie sobie przeczytać, Rewolucyjna przyszłość internetu czy wielkie oszustwo, mówi jasno i wyraźnie. Mnie tak naprawdę pierdoli Bitcoin i Ethereum. E, I jeżeli ktoś jest fanem i dla niego jest to religią, a jest taki artykuł, że są ludzie, którzy wyznają religię Bitcoina i Ethereum, to niech się zamkną w swoich własnych ścianach i niech tam się modlą do tego, nie wiem, niech odprawiają różne rytuały, różne inne rzeczy i, i niech dadzą po prostu święty spokój mojemu kanałowi i tutaj nie wchodzą. Ja mam Bitcoina, mam Ethereum, zresztą kupowałem to na kryptoemeryturze, ale to nie znaczy, że przyszłość kryptowalut wiąże się tylko z przestarzałym, można powiedzieć, Bitcoinem i jeżeli Ethereum nie zmieni nic w swoim działaniu, Ethereum. Ale przejdźmy do meritum sprawy dzisiaj o tym milionie dolarów na kryptowalutach. Ja uważam, że jest to do zrobienia. Jest do zrobienia i osiągnięcia. Oczywiście nie jest to zrobienia do osiągnięcia to w jakimś bardzo krótkim okresie. Ale jeżeli jasno przeanalizujemy te rzeczy, które pojawiają się dzisiaj już i komunikuje się nam, że wszystkie firmy, ostatnio widziałem taką planszę firm na Instagramie, które inwestują już w świat metaversa i Web trzy, a jest tam i Puma, Adidas, Microsoft, Facebook, no po prostu masa, Walmart i jeszcze wiele, wiele innych, Nintendo i <laughs> ciężko by było policzyć chyba wszystkich, którzy mają tutaj ochotę na to, żeby zbudować nowy świat. A dzisiaj ten artykuł myślę, że pokażę Wam, o czym w ogóle my mówimy, o, o czym ja w ogóle tutaj na tym kanale mówię i przekazuję. Moi drodzy, jeszcze niedługo ukaże się taki artykuł o DAO, miałem go wcześniej zrobić, to pokazać Wam, co to jest DAO w ogóle i że to również jest pewien trend powracający do tego, żeby społeczności zarządzały swoimi blockchainami. No ale mamy tutaj napisane wyraźnie, że DAO, N F T, blockchain i kryptowaluty oto nowa wersja internetu, czyli jest Web trzy i dla, dlaczego wszyscy w Dolinie Krzemowej mają na jego punkcie obsesję. I tu się nie mówi teraz, jeżeli zauważycie, o jakichś postaciach wymyślonych, o jakichś postaciach, które pojawiają się gdzieś na YouTubie, czy jakichś postaciach, które pojawiają się gdzieś na jakichś mediach społecznościowych, tylko mówi się tu o ludziach, którzy w swoim życiu i teraz w obecnej, w obecnym czasie coś wnoszą w tą naszą rzeczywistość. Tak? Web trzy to oszustwo, Web trzy może zmienić świat, jest szansą na stworzenie lepszej wersji internetu, na odebranie go kontrolującym go dziś behemotom Web trzy sprawi, że niektórzy ludzie bardzo się wzbogacą. I dlaczego właśnie zatytułowałem ten artykuł, czy można zarobić milion? Macie jasno i wyraźnie powiedziane. Bardzo się wzbogacą niektórzy ludzie. Jacy to ludzie się wzbogacą? Można sobie zadać pytanie. Ludzie, którzy pojawią się we wczesnej fazie tego i którzy w odpowiedni moment zainwestują w odpowiednie projekty kryptowalutowe. To tak jak kiedyś ktoś patrzył w tył do Amazon, Facebook, nie wiem, Netflix, porównywał to wszystko, te wzrosty, te początki tych firm. Tak samo jest teraz z Web trzy, moi drodzy. Oczywiście nie wszystkie firmy kryptowalutowe, czy nie wszystkie projekty kryptowalutowe osiągną taki wzrost, ale będą takie projekty, jeżeli jasno i wyraźnie będziemy śledzić te komunikaty i te sygnały, które dostajemy tutaj od tych ludzi z tego świata, no to będziemy mogli zapakować się w projekt, który naprawdę przyniesie nam ogromne wzrosty. Ale wielu innych ludzi straci wszystko. I to też jest jasno i wyraźnie powiedziane. Nie wszyscy będą milionerami, nie będą wszyscy bogaci. bogaci. Tak jest ten skonstruowany rynek finansowy, że niektórzy muszą stracić, żeby niektórzy zarobili. To przykład teorii na temat przyszłości internetu i wagi Web trzy, o czym pisze Peter Kafka na łamach serwisu Vox. Web trzy jest trudny do zdefiniowania, to dopiero rodząca się idea. To dopiero rodząca się idea, mieszanka medialnego szumu, optymizmu, zamieszania, technologicznych bitew i czystych, niczym niezmąconych spekulacji, co oznacza, że jest niezwykle plastyczna, oznacza, zaznacza Kafka. To, o czym mówię na moim kanale, moi drodzy, że to, co się dopiero pojawiło, to jest namiastką tego wszystkiego. Na razie to szum w szklance wody i spekulacja, ogromna spekulacja, bo tak naprawdę Web trzy to dopiero rodząca się idea. A, ale nie można zignorować potencjału Web trzy. Szefowa YouTube, Susan Wojcicki, niedawno ogłosiła, że Web trzy reprezentuje wcześniej niewyobrażalną okazję do zwiększenia połączenia między twórcami i ich fanów. W tym samym dniu dwie osoby z kierownictwa serwisu ogłosiły, że odchodzą do firm zajmujących się Web trzy. Na temat Web trzy sprzeczają się Elon Musk, Jack Dorsey, Mark Anderson i Chris Dixon. Ci ludzie mają wiele do zyskania lub stracenia w zależności od sposobu, w jaki Web trzy się rozwinie. Web trzy jest nieodłącznie związany z wartością finansową, twierdzi Li Jin, inwestorka Venture Capital i jedna z niewielu wpływowych kobiet w świecie Web trzy. Moi drodzy, to, to, że my sobie po cichu czytamy jakieś tam wiadomości i nie wiem, spekulujemy na jakichś tam projektach kryptowalutowych, czy to będzie kosztowało dwa dolary, czy pięć, czy szesnaście, to ludzie, którzy mają ogromny potencjał nie tylko finansowy, ale też inteligentny i, i, i polityczny i różne inne rzeczy, już chcą układać sobie ten świat pod siebie. Już myślą o tym, jak w tym świecie się odnaleźć i jak się zakotwiczyć w nim.
A nawet jeśli mamy do czynienia z bańką technologiczną, to efektem ubocznym jej nadmuchiwania mogą okazać się pomysły ważne i użyteczne, tak jak miało to miejsce z bańką internetową i powstaniem przeglądarek. Może to być na przykład Startup Station, dzieło między innymi dwudziestopięcioletniej projektantki produktów Tiny He. E, ma to być nowa wersja LinkedIn, e, łącząca pracowników z dowolnym miejscem na świecie. Zamiast polegać na życiorysie, Station ma wykorzystywać technologię, aby zapewnić kompleksowe, sprawdzone dowody rzeczywistej pracy, aby ludzie mogli oceniać się na podstawie swoich wyników, a nie nazwy stanowiska lub referencji. Tina He uważa, że Web trzy odmieni życie ludzi na całym świecie. To ogromna szansa, by dać ludziom możliwość przekraczania ograniczeń czasowych, przestrzennych i finansowych, komentuje. Ten technooptymizm jest krzepiący, zauważa Kafka. Wielu pracowników technicznych, którzy są już bardzo dobrze wynagradzani, opuszczą swoje obecne miejsca pracy w uznanych firmach Web dwa na rzecz Web trzy. A, nie wiem, jak to wytłumaczyć niektórym ludziom, którzy mają zaciemniony umysł tylko i wyłącznie pewną e, genezą zarabiania pieniędzy poprzez inwestowanie w określone projekty kryptowalutowe typu Bitcoin, Ethereum, A D A mm, i Bóg wie jeszcze jakie. Nie wiem, co kieruje tymi ludźmi i nie wiem, dlaczego ich umysł jest tak mało otwarty na to, co może się wydarzyć w świecie kryptowalut. Ja wiem, że stare demony cały czas w świecie kryptowalut rządzą i będą rządzić i będą wypierały to, co jest naprawdę istotne i to, co ma się pojawić. Niestety niektórzy ludzie, którzy zakupili dużo, dużo, dużo bitcoinów i dużo, dużo, dużo Ethereum, moim zdaniem powoli się ich wyzbywają. Nagle ucichło takie głośno medialne zakupy wielu fundacji, wiele różnych firm, które wiązały tylko i wyłącznie swoje pozycje z Ethereum i z Bitcoinem, tak? W swojej istocie Web trzy jest rebrandingiem kryptowalut i blockchain, technologii opartej na światowej sieci komputerów, które rozmawiają ze sobą i zatwierdzają oraz zapisują transakcje bez interwencji człowieka lub scentralizowanego nadzoru. Technologia blockchain istnieje w jakiejś formie od ponad dekady. Przez, przez większość tego czasu większość ludzi, którzy o niej myśleli, skupiała się na bitcoinie, cyfrowej walucie stworzonej dwa tysiące dziewiątego roku. A tak naprawdę z bitcoinem nie można było zrobić wiele poza kupnem lub sprzedażą i debatowaniem, czy wartość idzie w górę, czy w dół. A wzrosła i to bardzo. Pod koniec dwa tysiące czternastego roku pojedynczy bitcoin był warty około cztery tysiące dolarów, czterysta dolarów. Dziś nawet po krachu o ponad czterdzieści procent do swojego szczytu jest wart trzydzieści osiem tysięcy dolarów. Moi drodzy, ja nie mówię, że Bitcoin jest e, złem e, kryptowalut. Ja mówię tylko po prostu, że tak jak tu ktoś napisał, jest po prostu tylko i wyłącznie określonym pewną wartością, store of value, w którym możemy lokować swoje oszczędności, licząc na to, że stopy procentowe nie zjedzą tam tych, tych wartości. Teraz można już inaczej wykorzystać blockchain. Większość z pomysłów nadal polega na kupowaniu i sprzedawaniu rzeczy. Z tą różnicą, że teraz zamiast cyfrowej waluty można kupować i sprzedawać cyfrową sztukę, działki cyfrowe, ziemię lub inne przedmioty, które można zdobyć w ciągu, w kilku grach wideo. Dlatego głośno jest o tym, że ktoś zapłacił sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów za cyfrowy kolaż, albo ktoś inny omyłkowo sprzedał cyfrowy obrazek małpy, który miał być warty trzysta tysięcy dolarów za trzy tysiące dolarów. Są też gry Play to Earn, które mają pozwolić zarabiać prawdziwe pieniądze poprzez wydobywanie, zdobywanie cyfrowych dóbr, które z kolei można sprzedać innym graczom. I tutaj, żeby jasno określić, wszystkie, o czym ja mówiłem, wszystkie firmy jak Microsoft, Blizzard, Nintendo, Sony nawet, wszyscy będą patrzą i będą patrzeć w tą stronę. I to, o czym ja mówiłem, te gry będą napędzały całe środowiska. Oprócz tego będą różne inne rzeczy jeszcze. Jest całkiem możliwe to, że to wszystko, czym będzie Web trzy interesującym sposobem dla ludzi na kolekcjonowanie lub spekulowanie na temat cyfrowych aktywów. Jest to potencjalnie znaczące dla ludzi, którzy tworzą sztukę i ludzi, którzy lubią ją kupować. A jak zaznacza Peter Kafka, tutaj może używać słowa sztuka w bardzo szerokim znaczeniu, a jeśli na tym świecie skończy się A jeśli na tym się, się skończy, nie zmieni to świata. Moi drodzy, ja chciałbym Wam powiedzieć, że to, co ja mówię, czy można zarobić milion dolarów na, na kryptowalutach, to nie tylko przez pryzmat tego, że kupię jeden projekt i zarobię na nim milion dolarów. Ja mówię o rzeczach, które będą powiązane z Web trzy, szeroko rozumianych rzeczach, czyli, nie wiem, jakimś przedmiocie N F T, jakimś dziele sztuki stworzonym, jakiejś karcie e, unikatowej, nie wiem, najróżniejszych rzeczach, które będą powiązane z światem Metaverse, Web trzy i tak dalej, i tak dalej. E, N F T i, i, i różnych, różnych innych rzeczach. To nie jest tak, że ja zamykam swój umysł tylko na jeden projekt kryptowalutowy, który pozwoli mi zarobić milion dolarów. To nie jest tak. To, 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 jeżeli ktoś tak myśli, to myśli po prostu, nie wiem, jak przedszkolak. Jak dziecko, które dopiero będzie e, zgłębiało tą wiedzę. To, to jest bardzo szeroki świat teraz, który otwiera się przed nami. Był szeroki, ale teraz to w ogóle jest e, możliwość ogromna. E, I naprawdę, jeżeli ktoś trafi, bo ja powiedziałem, nie wszyscy będziemy milionerami, nie wszyscy zarobimy miliony, ale jeżeli ktoś trafi rzeczywiście na unikatowy przedmiot, nie wiem, na unikatową rzecz, na unikatowy projekt, to naprawdę będzie mógł grubo, grubo, grubo zarobić. Czas na przebudowę internetu. Jednak najbardziej zagorzali ewangeliści Web trzy uważają, że idzie on znacznie dalej. Wierzą, że doprowadzi to do przebudowy całego internetu. Web jeden polegał na wprowadzeniu zwykłych ludzi do internetu, w czym pomógł im najpierw przeglądarki, nieprzypadkowo dzieło Marka Andersensa, Andersena.
a następnie dostęp do internetu i usługi wyszukiwania takie jak A O L i Yahoo. Web dwa polegał na przekształcaniu czasu spędzonego przez ludzi w internecie i wszystkich treści, których się dzielą. Wprawdzie biznesy, a następnie konsolidacji tych biznesów są ogromne operacje, które teraz wyjdą, wydają się zbyt duże, aby upaść, takie jak Google czy Facebook, ale jak twierdzą z Web trzy można przejąć kontrolę z powrotem, nad, e, z powrotem od Facebooku świata. Jak to, jak to ma się stać? Cóż, to skomplikowane i przeważającej części teoretyczne, ale jak tłumaczy Kafka, blockchain pozwala ludziom stworzyć własne pieniądze, bez pozwolenia jakiegokolwiek kraju czy banku. Mógłby również, jak twierdzą zwolennicy Web trzy, pozwolić im budować w internecie wszystko, co chcą, bez konieczności polegania na istniejących platformach takich jak Google czy Facebook lub narzędziach takie jak usługi przetwarzania w chmurze A W S firmy Amazon. I co najważniejsze, nowe usługi mogą być własnością przynajmniej częściowo ludzi, którzy je zbudowali i z nich korzystają. To właśnie ekscytujące wielu wyznawców Web trzy. Jest tu możliwość zysku. Wielu z tych, którzy są zaintrygowani Web trzy, czuje się również spętanych obecną wersją internetu, gdzie ich zdolność do tworzenia znaczących no, nowych firm, zwłaszcza tych skierowanych do konsumentów, wydaje się ograniczona przez obecnych gigantów internetowych, którzy mogą kupować, budować lub miażdżyć nowe firmy. No właśnie, jeżeli spojrzycie na to wszystko, o tym, o tym, o czym ja tutaj mówię na tym kanale, to mówiłem wam, że na przykład Microsoft nie, nie pierdzieli się. On nie szuka jakichś mm, dziwnych e, wynalazków. On kupuje Blizzarda za kupę milionów, miażdży wszystko. On po prostu e, zasysa jak odkurzacz wszystko. To, co będzie miało znaczenie na rynku, oni już to widzą. Jeżeli ktoś tego nie potrafi sobie przekształcić w swojej mózgownicy, że te firmy po prostu będą wsysać wszystko to, co jest istotne i będą budować ogromne mm, korporacje do tego, żeby nie dopuścić jeszcze innych ludzi mm, do tego, żeby mogli zawładnąć tym internetem, to właśnie się to dzieje. Ale jest ta jeszcze furtka, która pozwala i będzie pozwalała właśnie tym organizacjom D A O też również uczestniczyć w tym wszystkim, w tym Web trzy. Częścią zainteresowania Web trzy wynika z politycznych obaw, prawdziwych lub wyimaginowanych. Fakt, że były prezydent U S A został pozbawiony platform na Facebooku i Twitterze, może cieszyć, ale jednocześnie budzić obawy. W świecie Web trzy Donald Trump zostałby wyrzucony z sieci społecznościowej tylko wtedy, gdyby użytkownicy sieci, którzy byliby jej właścicielem, chcieliby, aby to się wydarzyło. A nawet gdyby tak się stało, na Web trzy byłyby inne platformy, na których Donald Trump mógłby się udzielać. To, o czym ja wam mówię. I właśnie ten odcinek poświęcony D A O, tym społecznościom, też również jest ważny w tym kontekście. Ludzie, którzy widzą ten potencjał w Web trzy, będą budowali po prostu nową jakość. Nie nadzorowani, nie kontrolowani, a po prostu społecznie Będą właścicielami tego wszystkiego. Możliwości na pozornie nieskończone i głównie teoretyczne. Kafka uważa, że główny urok Web trzy wynika z faktu, że tak naprawdę jeszcze nie istnieje, więc w swoim nieistniejącym jeszcze kształcie może być wszystkim. Zwolennicy Web trzy próbują znaleźć obszar, w którym nowy internet byłby pomocny. Wskazują na N F T, niezbywalne tokeny. N F T są blockchainową wersją tytułu własności samochodu lub aktu notarialnego. Mają dowodzić, że jesteś właścicielem przynajmniej części danej rzeczy cyfrowej. Czy to jest prawda, czy nie i czy oznacza własność w przypadku cyfrowego dobra, które każdy może skopiować lub zupełnie inna dyskusja, zaznacza Kafka. Dwa lata temu N F T prawie nie istniały. W zeszłym roku ludzie wydawali na nie podobno dwadzieścia pięć milionów dolarów. Wydaje się to podręcznikowym przykładem bańki. Ale fakt, że N F T mają być automaty-, automatyzowanymi umowami, które eliminują potrzebę przeglądania i zatwierdzania ich warunków i realizacji przez ludzi, oznacza, że można zastosować tę techno-, technologię do dowolnego dobra cyfrowego, a także, że można zapisać w umowie interesujące zasady, które na przykład wypłacają oryginalnemu twórcy N F T część ceny transakcyjnej za każdym razem, gdy owo aktywo jest sprzedawane. W teorii mogłoby to stworzyć nowe sposoby finansowania i czerpania zysku z wielkiego rodzaju nowych projektów, co może mieć więcej sensu niż tradycyjne modele. No mówię, no to jest, e, po prostu w dzisiejszych czasach jeszcze, jeszcze, e, tak mało sprecyzowane, tak mało określone, że jest po prostu wszystkim. E, można powiedzieć Matrixem nawet. I tu mamy tu DAO, sposób na kolektywny internet. Niektórzy wyznawcy Web trzy u-, uważają, że najważniejszą częścią technologii nie ma nic wspólnego z kupowaniem rzeczy. Najbardziej interesujące ich sposób, w jaki można ona pomóc ludziom organizować się w sieci i tworzyć organizacje, które mogłyby rywalizować lub zastąpić istniejące firmy, takie jak Facebook czy Google. Dzieje się to głównie poprzez coś, co nazywa się DAO, zdecentralizowane organizacje automono-, autonomiczne, które są w zasadzie kolektywami internetowymi, gdzie zautomatyzowana technologia blockchain ma ułatwić podział własności i władzy decyzyjnej wśród członków. Do DAO można się dostać poprzez kupno, można też otrzymywać udziały na podstawie pracy, jaką wykonano, e, dla tej grupy lub cokolwiek innego. I tu już nie będę wam czytał, nie będę, nie chcę was, e, zanudzać, ale zobaczcie, naprawdę to wszystko web, internet dla wszystkich, to jest naprawdę ogromny, ogromny materiał. E, e, tu, tu się on kończy. Jasno określający, jasno mówiący. Mamy przed sobą ogromny potencjał, który trzeba i trzeba i być, i patrzeć, i wejść w odpowiednim momencie. I moim zdaniem jest to bardzo duża, mm, okazja na to, żeby pojawić się właśnie w tym nowym świecie internetowym. Bo każdy kiedyś mówił, że a trzeba było bitcoina kupić, jak kosztował trzy tysiące, a trzeba było bitcoina kupić, jak kosztował sto dolarów, a trzeba było Ethereum kupować, jak kosztowało dziewięć dolarów. Dzisiaj mamy następny próg, gdzie będziemy mogli wejść i czerpać ogromne zyski w odpowiednim momencie.
E, moi drodzy, i to jest właśnie to. E, być może milion dolarów. Milion dolarów na naszym koncie. To nie jest e, naprawdę e, bajdurzenie. To jest prawdziwa forma przekazu, która może za jakiś czas zaistnieć. Dzisiaj pokazałem Wam, że to jeszcze jest w powijakach, to co wszystko nazywamy dzisiaj metaversem i Web trzy czy jakimś tego, to wszystko na razie są zbierane fundusze, to wszystko jest na razie w fazie projektu, to wszystko na razie jest w budowie, a za jakiś rok myślę, że zobaczymy pierwsze efekty tego. I warto by było być razem tu z Rekinem Biznesu, śledzić to wszystko i pojawiać się w blok-, na projektach blockchainowych czy na różnych innych, gdzie to będzie odzwierciedlało za jakiś czas nasz zysk. I na tym kanale będę mówił o takich rzeczach, takich rzeczach, które są mega istotne i w których trzeba być. Bo nie jest ważne dzisiaj, czy Ethereum kosztuje trzysta czy trzy dwieście, moi drodzy, bo za chwilę narodzi się nowa generacja blockchainu, za chwilę powstaną nowe idee, nowe gry, nowe światy, nowe, najróżniejsze e, społeczności i wtedy zobaczycie dopiero ten boom, który nastąpi, dopiero tą prawdziwą adopcję kryptowalut. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie tym, którzy mnie wspierają i obiecuję Wam, że e, za Waszą e, nagrodę, za Wasze e, tutaj uczestnictwo w tym moim projekcie, czyli wsparciu, otrzymacie fajne wiadomości na, dla Was tylko i wyłącznie dedykowane. Cześć!